BennyBear i Ruby Rabbit oraz Festiwal Głębin. Pewnego słonecznego poranka BennyBear i Ruby Rabbit otrzymali wiadomość zamkniętą w maleńkiej muszli. Kiedy Ruby ją otworzyła, w powietrze uniosły się iskierki morskiego światła. To zaproszenie, wykrzyknęła. Na Festiwal Głębin, od samej Królowej Mórz. Oczy Benny'ego rozszerzyły się. Podwodna impreza brzmi niesamowicie. W błękicie, z pomocą swojego przyjaciela Otto Wydry, dotarli do rafy, gdzie czekała królowa mórz. Podarowała im lśniące bąbelkowe hełmy, które pozwalały im oddychać pod wodą. Witajcie, dzielni przyjaciele, powiedziała. Dziś ocean świętuje pokój i przyjaźń. Dołączcie do tańca. Benny i Ruby zanurkowali pod fale, zachwycając się otaczającym ich pięknem ławicami ryb, wirującymi niczym wstążki, koralowcami mieniącymi się wszystkimi kolorami i żółwiami morskimi sunącymi w złotym świetle. Święto oceanu. Muzyka płynęła przez wodę, delikatna i płynąca. Delfiny wirowały radośnie w kręgach, rozgwiazdy migotały jak lampiony, a koniki morskie tworzyły paradę. Ruby roześmiała się. To tak, jakby samo morze śpiewało. Benny uśmiechnął się szeroko, starając się tańczyć pod wodą, choć jego wielkie łapy puszczały mnóstwo bąbelków. Morskim stworzeniom to nie przeszkadzało, wiwatowały i klaskały w płetwy i wiwatowały. Dar przyjaźni. Po zakończeniu festiwalu Królowa Morza podarowała Benniemu i Ruby pasujące do siebie naszyjniki z pereł i koralowców. Gdziekolwiek pójdziecie, powiedziała, morze będzie pamiętało waszą dobroć. Wróciwszy na plażę, przyjaciele obserwowali zachód słońca nad wodą. Naszyjniki delikatnie lśniły w gasnącym świetle. Ruby westchnęła radośnie. Co za dzień! Benny skinął głową. Najlepsze przygody zawsze kończą się nowymi przyjaciółmi i odrobiną magii. BennyBear, Ruby Rabbit i Wieloryb Sztormowy. Pewnego wietrznego popołudnia BennyBear i Ruby Rabbit odwiedzali opiekuna Barnabiego w latarni morskiej, gdy nad oceanem zebrały się ciemne chmury. Fale zaczęły walić coraz wyżej, a wiatr wył między klifami. Ruby przycisnęła łapki do okna. O nie, Benny, patrz, coś tam jest. Przez bryzę wody dostrzegli ogromny szary kształt walczący z falami wieloryba. Barnaby zmarszczył brwi. Biedne stworzenie musiało wpaść w sztormowy prąd. Benny wyprostował się. Musimy pomóc. Ratunek na morzu.
Zmagając się z wiatrem i deszczem, wsiedli do solidnej łodzi ratunkowej wydry Otto. Morze szalało wokół nich, pryskając im na twarze, ale szli dalej. Tam! Krzyknęła Ruby, wskazując na ogon wieloryba, zaplątany w grubą linę. Benny pochylił się za burtę, pewny i silny, podczas gdy Ruby nożem Barnabiego przeciął linę. Wymagało to całej ich odwagi, ale w końcu trzask. Lina opadła. Wielki wieloryb wydał z siebie cichą, wdzięczną pieśń, która rozbrzmiała echem w burzy. Cisza po burzy. Rano chmury się rozwiały. Wieloryb zatoczył koło w ich kierunku, wzbijając w powietrze mgiełkę, która lśniła w słońcu. Ruby zaśmiała się. On mówi dziękuję. Benny uśmiechnął się, wycierając futro do sucha. Chyba właśnie zyskaliśmy nowego przyjaciela. Gdy patrzyli, wieloryb z gracją zanurzył się pod falami, zostawiając za sobą smugę piany, która lśniła jak srebro. Barnaby uśmiechnął się dumnie. Wy dwoje macie serca prawdziwych żeglarzy. Ruby szturchnęła Benny'ego. Może kiedyś z nim popłyniemy? Benny zachichotał. Pod warunkiem, że obieca, że będzie wiosłował. BennyBear, RubyRabbit i pieśń wieloryba. Kilka spokojnych dni po burzy BennyBear i Ruby Rabbit spacerowali po cichej plaży. Morze znów było spokojne. Woda mieniła się złotem w porannym słońcu. Ruby westchnęła radośnie. Miło widzieć znów uśmiechnięty ocean. Właśnie wtedy głęboki, przejmujący dźwięk przetoczył się przez fale, niski, piękny dźwięk, który zdawał się dochodzić z serca morza. Uszy Benny'ego nastawiły się. To on wieloryb, którego uratowaliśmy. Zew z głębin. Pożyczyli kajak wydry Otto i popłynęli w kierunku cieśniny. Woda zamigotała, a nagle wielki szary wieloryb wynurzył się z głębin, rozpylając w powietrzu tęczową mgiełkę. Ruby pomachała. Witaj ponownie, przyjacielu. Wieloryb pochylił głowę, a następnie zaśpiewał kolejną długą, dźwięczną nutę, która sprawiła, że woda zafalowała w świetlnych wzorach. Benny zamrugał. To tak jakby do nas mówił. Otoczył ich cichy szum, a głos królowej mórz niósł się na wietrze. Jego pieśń niesie przesłanie obietnice spokojnych mórz dla tych, którzy mają dobre serca. Dar oceanu. Wieloryb delikatnie popchnął coś w kierunku ich kajaka, gładki, lśniący kamień w kształcie łzy. Ruby ostrożnie go podniosła. Jest ciepły. Benny uśmiechnął się. Może to fragment jego pieśni.
Kiedy wrócili na brzeg, położyli kamień na parapecie latarni morskiej. Każdej nocy delikatnie świecił, nucąc cichą melodię pieśni wieloryba, melodię przyjaźni i odwagi. Ruby uśmiechnęła się, gdy dźwięk ukołysał ją do snu. Morze nigdy nie zapomina, prawda? Benny pokręcił głową z uśmiechem. Nie, gdy miłość i dobroć płyną z prądem.